Wojska na ulicach nie ma, jest policja.
Posłuchajcie, jak wygląda życie mieszkańców regionów objętych stanem wyjątkowym.
Na razie nie wiadomo, jak zginęła.
Śledczy wyjaśniają okoliczności śmierci turystki z Niemiec.
Ciało kobiety znaleziono w Tatrach Słowackich.
Niektórzy sportowcy pożegnają się z kibicami.
W niedzielę na Stadionie Śląskim memoriał Kamili Skolimowskiej. Z zewnątrz nikt nie wiedzie, wyjątkiem kurierzy, dostawcy, uczniowie czy studenci.
Na pasie około 3 km przy granicy polsko-białoruskiej obowiązuje stan wyjątkowy.
Na ten teren nie wjadą chociażby dziennikarze, jest też zakaz organizowania imprez masowych.
Jak żyje się w regionie, który jest objęty stanem wyjątkowym? Posłuchajcie, co usłyszała nasza reporterka Ewelina Worobiej.
Nie, żyje się tak samo. Tu zawsze wojsko się kręciło, bo to kwestia granicy. No, jedynie co helikoptery latają częściej.
To, że jeżdżą, nie przeszkadza jak najbardziej, aczkolwiek to, że gdzieś tam ci uchodźcy przemykają, no to wiadomo, że troszkę człowiek mniej pewnie się czuje, tak?
Chyba wykonują swoją pracę, prawda?
Troszkę strach te dzieci wypuścić bez opieki na podwórko swoje <laughs> pogrodzone.
Ogólnie wydaje mi się, że to wina Białorusi, bo ona spycha ich tutaj, a nie oni sami tutaj chcą iść.
Mieszkańcy byli gotowi na to, że rząd wprowadzi stan wyjątkowy, ale pojawia się wiele często skomplikowanych pytań, mówi nam wójt gminy Mielnik Marcin Urbański.
Zadzwonił do mnie pan, który jeździ na tablicach rejestracyjnych obcego państwa, jest obywatelem Polski, zameldowany jest w naszej gminie, ale małżonkę ma zameldowaną w Warszawie. I co on ma w tej kwestii zrobić? Jak ma się do tego wszystkiego ustosunkować? To jest sprawa raczej prosta. Jest zameldowany, nie musi mieć żadnych przepustek. Normalnie wjeżdża na teren tej miejscowości, w której mieszka.
Jak dodaje wójt, na ulicach nie widać wojska, ale są inne służby.
Nie mamy na ulicach, na chodnikach wojska, jest więcej policji. Policja zatrzymuje praktycznie wszystkich, którzy w cudzysłowie są podejrzani, w takim sensie, że są nietutejsi, są na innych tablicach rejestracyjnych. Zapytać, w jakim celu jadą, dokąd.
Stan wyjątkowy na wschodzie kraju ma obowiązywać 30 dni.
Tragedia w Tatrach Słowackich w górach zginęła 28-letnia turystka z Niemiec. Przy ciele kobiety czuwał jej pies.
A ze szczegółami Łukasz Bobek.
Turystka wędrowała po Tatrach słowackich tylko ze swoim psem. W środę wieczorem dodzwoniła się do Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w Zakopanem z prośbą o pomoc. Zdążyła jedynie przekazać, że znajduje się w lesie blisko szałasu. Potem połączenie urwało się. TOPR próbował zlokalizować jej telefon, jednak wskazania nie były precyzyjne. W czwartek jej ciało odnalazł przypadkowy turysta. Znajdowało się ono między Rohatką a polskim grzebieniem po słowackiej stronie.
Transportem ciała z gór zajęli się słowaccy ratownicy. Oni również zaopiekowali się psem turystki, który został przekazany słowackiej policji.
Na razie nie wiadomo, jak kobieta zginęła. Najpierw kampania informacyjna, później szczepienia.
W szkołach trwają przygotowania do przeprowadzenia akcji szczepień przeciw COVID-19.
Według planu uczniowie powyżej 12 roku życia będą mogli przyjąć swoją dawkę preparatu w szkołach w trzecim tygodniu września.
O szczegółach z Pomorza Aleksandra Szocik.
Jak zapewnia Urząd Wojewódzki, wszystkie materiały informacyjne trafiły już do pomorskich szkół. Teraz w placówkach odbywają się spotkania dla uczniów i rodziców, którzy co do szczepień mają wątpliwości. W przyszłym tygodniu wychowawcy klas rozpoczną zbieranie zgód na podanie preparatu.
A 13 września ruszą szczepienia.
Szczepienia będą odbywały się w istniejących punktach szczepień powszechnych, jak i populacyjnych. W niektórych sytuacjach szczepienia będą organizowane w trybie mobilnym na terenie szkół. Rodzic nie musi być obecny podczas szczepienia dziecka, jeżeli dziecko będzie pod opieką nauczycieli.
Mówi pełnomocnik wojewody do spraw szczepień Piotr Kobzdej. Do tej pory w województwie pomorskim zaszczepiło się 38% mieszkańców w wieku od 12 do 19 lat. To łącznie 73 tysiące osób.
To szansa na zobaczenie na żywo najlepszych polskich lekkoatletów w niedzielę na Stadionie Śląskim memoriał Kamili Skolimowskiej.
To będzie ostatnia szansa na obejrzenie występu na przykład dwukrotnego wicemistrza olimpijskiego w rzucie młotem, dyskiem Piotra Małachowskiego.
Wiem, że dam z siebie wszystko i po prostu powalczę. A kolejną rzeczą pożegnanie, nie tylko mnie moje, ale tak będzie również pożegnanie Kamili Ćwinko, Joanny Fiodorow, więc no polskich zawodników, którzy naprawdę poświęcili całe swoje życie, oddając serce i zaangażowanie dla sportu.
Początek zawodów o godzinie 14:45. Wstęp na trybuny będzie bezpłatny.